Kolejny Minecraft Extreme, a to kolejna łapka w górę, więc zostaw ją w tym momencie pod tym filmem. Musi być piętnaście tysięcy łapek w górę, więc zostaw teraz lajka. Co się dzieje, doknes? Jesteś Alex.
No nic.
<laughs> Oui, oui, to jest dźwięk łapki w górę, mówisz? Kiedy zostawi ktoś łapkę w górę, to leci dźwięk. Wow. Ekstra, ja to bym zostawił łapkę. <laughs> Dobra, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku będziemy trollować widza, czyli będziemy robić to, co każdy lubi najbardziej. Będziemy, um, znaczy wejdziemy, wprosimy się do jego bazy, on ma tam bazę, to jest jakiś chyba super noob, bo jesteśmy przy spawnie, tylko nooby na Craftedzie mają bazę przy spawnie. No a my, doknes, wbijemy jako pełni pro i będziemy się po prostu rządzić. Zobaczymy, czy będzie nas słuchać, czy, czy nie. W nagrodę dostanie jakieś fajne itemki, więc wszyscy będą szczęśliwi. Ale doknes, zanim pójdziemy do widza, musimy zenchantować sobie rzeczy, zrobić fajny ekwipunek. Robię więc tutaj dużo książek, stawiam.
Trochę dużo, no.
No wiem, bo mam ich za dużo, okej? Jakby coś muszę z nimi zrobić, więc położyłem tu bardzo dużo książek. Mamy enchanting, o nie, nie mam lapisu, <laughs> doknes, musisz lapis jeszcze ogarnąć. A ja nam e, level zrobię fajny, okej?
Ale...
Ponieważ jeszcze nie mamy super ekwipunku. Za chwilę to się zmieni, będziemy mieli ekstra rzeczy i ta świnia... A to ty!
<laughs>
To z twojego trolla jest jeszcze, Boże, się zastanawiałem, co tu robi jakaś super dziwna świnia, ponieważ e, Wicka bądź widz, którego będziemy się trollować, nie ma żadnego skina, jest non-premium. Doknes, już git?
No nie wiem, stary, ja mam tam drugi level.
Masz drugi level?
Tak.
Serio, ja mam dwudziesty piąty.
Bo wszystko idzie do ciebie.
Zar... A, okej, dobra, to ty, stary, musisz sobie zcheatować komendą. <laughs> Chyba jest komenda do tego, nie?
Okej.
To mi też zrazu wpisz, wiesz? To mój, mój plan był słaby. <laughs> O nie, nie mam...
Okej.
Okej, i nie mam jeszcze craftingu. To też jest słaby punkt.
Może być tyle?
Okej, tyle starczy, tyle jest git, dobra, jesteśmy pro. Doknes, bo tu nie ma drzewa. Daj, daj drzewo, ja nie przygotowałem się dobrze do odcinka, chciałem... <laughs> Chciałem dobrze. Drzewo, drzewo, no drzewo.
Co, drzewo jeszcze?
Wow, drzewo spada z powietrza. Ej, to dobrze wygląda, ale ono nie wypada, wiesz, bo... O, już jest.
Co ty gadasz? Jak nie wypada?
Już jest, już, już, już.
Tobie nie wypada.
Dobrze, już dobrze.
Wiesz, co ci wypadło? Mózg ci wypadł nosem.
Do, doknes, doknes, proszę nie, wy, nie wyzywać.
Wysmarkałeś mózg.
Doknes, czemu jesteś taki niemiły? Dobra, robię nam sety, więc pyk, mamy spodnie, galotki, mamy e, chesty, mamy buty.
Ej, wiesz co teraz odkryłem?
Co się dzieje?
Ty, ty widzisz, że ja jestem Alex?
Co? Tak.
A ja widzę, że jestem Steve'em.
Tak?
Tak.
A, czyli każdy inaczej to widzi. Co zabawne, co rzeczywiście.
Tak.
Dobra, doknes, tutaj jest dla ciebie secior. Proszę bardzo. Nie zakładaj go tylko, tylko musimy go zenchantować jeszcze, bo to jest bardzo ważne, żebyśmy byli w najlepszym ekwipunku, jaki możemy mieć. Unbreaking. Cool. Aqua Affinity. Trochę słabo, ale Protection. Git. Blast Protection. Niech będzie. I klata najważniejsze. Unbreaking, Fire Protection. Nie jest źle. Ogólnie to nie są złe enchanty.
Protection trzy, proszę bardzo, jedziemy dalej. Kto da więcej, kto da więcej?
Mhm, mhm. Dasz czadu, dasz czadu.
Unbreaking trzy, Thorns jeden, dobra, Unbreaking trzy, kto da więcej, kto da więcej?
O, Torc, to będzie ciekawe. Kto da więcej?
Unbreaking trzy, kto da więcej?
<laughs> O Jezu, okej.
Blast Protection cztery!
Wow, blat, bla...
Blast Protection cztery! Damn, son! Ja teraz notuję sobie, więc Kill Off, Efficiency cztery i Fortunka wyjechała i e, Sharpness O M G! Mam stary fajny secik, tylko jeszcze mi brakuje łuku do pełnego kompletu. Power trzy. Niech będzie. Jesteśmy groźni, stary. Wiesz, co dopełni naszej grozy? To! Widzisz? Takie coś. No tylko prosy. I, i, I to, bo jakby ktoś ma... Jak ktoś na serwerze ma shulker boxa, to wiesz, że z nim nie można zadzierać, stary, wiesz? To tak działa. Musimy mieć serię wypadków ekwipunki, żeby ten widz od razu wiedział, z kim ma do czynienia, okej? Jakby od razu wiedział, że nie ma podbicia i, i lepiej, lepiej nie zadzierać z nami.
Okej, wydaje mi się, że już nie ma nikt podbicia.
No, to prawda, tak, ale wiesz, to jest ktoś, kto chyba nie ma nic dosłownie. Widzicie jego dom? Kto by mieszkał w takim domku? Naprawdę, tylko noob. Jakby to jest dom z ziemi. Fistaszek miał lepszy dom na ferajnie, bez, bez kitu. Idziemy na górę. Musimy zrobić, niech troll się rozpocznie. E, więc e, puk, puk. E, wchodzę do dołu, to jest...
Dzień dobry.
Wow, Doknes, ta baza. Halo?
Jesteś w środku?
Tak, jestem w środku, tylko nie wiem, gdzie ta osoba jest.
Na dole?
O, tu coś jest, tak, ej, tu jest...
A widzę cię, no.
Są te tunele. Ej, czy ona wyszła, ta osoba? Ej, w ogóle nie, nie pokazałem naszych ników. Doknes, coś napisz. Siema. Widzicie, Pro Gracz Sztos, ja się nazywam. A Doknes? Potężny Marcin Pro. Czy ta osoba się kopie gdzieś za ścianą?
Dokopnę się do niej.
Ale gdzie ona jest? Co jest grane? My jak my ją znajdziemy? My nigdy jej nie znajdziemy, tej osoby. Co jest grane? Halo? Korneliusz Wielki się nazywa. Ej, chyba, chyba jesteśmy zakopani, wiesz?
Ale że co, że ona nas zakopała?
Chyba... Ta, tak?
Znaczy on.
Chyba tak? No jest Korneliusz.
M- moje, moje, moje drzwi.
Co? Moje drzwi właśnie... Moje drzwi! Nasze wejście, co jest grane? Gdzie my się dokopaliśmy?
O, jest tu, jest tu, mam go, mam go, mam go!
Co jest grane? Siema!
Klepaj go normalnie, na raz.
Siema! To nasza baza od teraz. <laughs> Albo dołączysz do klanu, albo zabijemy cię. I raz walnę, stary. Tak, tak o, pyk.
No.
Nie będę tak! My dzisiaj będziemy gnębić widza, stary, na to wychodzi. To jest przykry odcinek. Ale podamy mu prezenty, będzie dobrze. Czy on się muruje? Czy jest jego strategia? Nie uciekniesz. Mamy super kilofy. Oszczędzimy ci życie, jak nam z, nam zbudujesz fajne pokoje. My tu mieszkamy. I co, co się teraz stanie? Czy nam zbudujesz pokój? Zbuduj nam tu pokoje.
Ej, patrz, nie, bo on chce nas zamurować, ty.
<laughs> Co? Czemu, czemu nie widzisz? Bo to jest proste. My cię możemy zabić. Zaraz zginiesz przez te wisienki.
No właśnie.
O, on mnie bije!
Mi się wydaje, stary, idziemy go zabić po prostu? Dawaj, idę go zabić.
Nie no, Doknes, ale Doknes, to będzie koniec odcinka!
Zabiję go.
Czekaj, oszczędźmy go, oszczędźmy go. Masz pięć sekund na rozpoczęcie służby. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zabić. Zabijamy cię?
Zykąd jesteś? Co to?
Co to? Co to się dzieje?
Z- Co to dzieje?
Co to się dzieje?
<laughs> Co to dzieje się?
Ja to jest proste, naprawdę. Albo budujesz nam i służysz, albo giniesz. Ja się boję, że to takie naprawdę sytuacja na serwerze, stary.
Są, na pewno są, stary, bo już widziałem nieraz taką sytuację.
Myślisz, że gnębią, tak? Nie będę służyć.
Niby...
Dobra, to budujemy mu klatkę.
Razem gierko, gramo?
Razem gierko? Gramy? Razem gramy, ale my gramy, a ty nam budujesz.
Stary...
To jest proste. Jesteśmy silniejsi. Skąd macie zbroję?
Skąd macie zbroję?
Jesteśmy pro. <laughs> Nie widzisz?
<laughs>
Chodzisz i rzucasz butelkami z enchantem. Jesteś super pro.
No i zajadam złote jabłka na jego oczach.
Tak, złote jabłka, właśnie.
Ja, ja jem złote jabłka za, za, zamiast ten, za, zamiast mięcha.
Skąd? Potrafimy grać. <laughs> Jakby hej! Ej, naprawdę, ten widz nie ogarnia, stary. Dasz? Dam ci może kiedyś, jak będziesz nam służyć. Zbuduj nam pokoje. Dam mu kilof. Kop pokój. Tu, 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 tu. O, dobrze, tak, mamy to. Pierwszy krok.
Co następnemu każemy, żeby zatańczyć, zatańczyć makarenę?
Yy, tak, zaraz będziemy jakieś dziwne rzeczy prosić. Ej, ale mi robi przykro, stary, jak myślę o tym, że tacy ludzie są, którzy każą innym grać tak na poważnie, no nie?
Jest tak, <laughs> jest tak.
Jakby my sobie żartujemy, my zaraz jakby damy jakieś temki tej osobie i będzie śmiesznie, sobie pójdziemy, ale na pewno niektórzy są gnębieni na serwerach Minecraft.
Ej, wiesz co by było śmieszne?
To jest ostre, dziwne, co?
Śmieszne to by było, stary, jakby teraz tak nie, niespodziewanie, tak nagle, stary, przyszła tu świnia, popatrzyła się i uciekła.
No? I to mafia jest, co? Aha. Wypadł świnia. <laughs> Napisałem wypadł się. Ej, on poszedł za świnią! On zignorował ten pokój i idzie za świnią. Gdzie jest świnia?
<laughs> Ale stary, ja już z świnią na waniszu stoję.
Gdzie idziesz? Buduj nam pokoje, bo cię zabijemy. O Jezu. O nie, czemu on tak nie ogarnia?
I znowu <laughs> wchodzi w te krzaki.
Wracaj do budowania. Czemu on tak olewa? Co jest grane? To mój dom. Nasz dom. <laughs> Jezu. Daj nam game moda, doknes, to będziemy tutaj budować teraz szybko. On będzie budować na dole nasz pokój, a my zbudujemy sztos rzecz na game modzie szybko, dobra?
No.
To odpal, stary. Okej, super. To stary, czekaj, wezmę drewno.
On tutaj cały czas kopie, a ja się drugim kątem tutaj patrzę.
Dobra, to stary, na spokojnie. Ja tutaj buduję, stary, nam jakieś rzeczy. Możesz też budować, doknes, żebyśmy mieli, wiesz, nagle taki wypas, wypas dom. Żeby on zyskał respekt, bo on nie ma nas respektu, bo on widzi, że mamy jakieś rzeczy, ale on nie widzi, że wiesz, potrafimy fajne rzeczy robić. Czaisz, o co chodzi.
Ja, ja tutaj, stary, stanąłem i powiedziałem, że będę patrzeć. I stanąłem, stary, sobie drugim kątem i się patrzę na niego.
Okej, okej. Dobra, i pilnuj. Dobra, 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 będę patrzeć.
Co?
Czy budujesz? Pilnujemy. O, i takie drewno jest, stary, też. Jeżeli ktoś buduje nie z desek, tylko z drewna, to albo jest oznaka złego gustu, albo oznaka, że ktoś ma bardzo dużo drewna i nie szkoda mu. Dobra, dobra, też musimy szybko budować, stary, musimy zrobić to dobrze. Żeby to wyglądało jak najlepiej, żeby on się kurczę zdziwił.
Okej.
No i to mnie bardzo bawi, ponieważ jesteśmy bardzo blisko spawnu i prawdopodobnie tą wioskę w ciągu dwóch dni odwiedzi ktoś znowu, nie?
No.
To jest naprawdę bardzo blisko spawnu. To jest za blisko spawnu. Nigdy się nie budujcie tak blisko spawnu, bo przychodzą takie dranie i każą wam budować rzeczy. Okej, to wygląda całkiem na bogatą bazę, nie? To cześć, stary, zrobimy takie coś, że ja wezmę teraz diamentowy set i armor stand i postawię kilka armor standów z diamentowymi rzeczami. Pyk, pyk, pyk. Takie coś musi być w każdej szanującej się bazie pro. To jest po prostu konieczne.
Buty, buty, buty diamentowe. Pyk, pyk, pyk. Okej, spoko. Shulker boxy, to też jest profesjonalny item. Pyk, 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 trzy shulker boxy. Ender chest też to jest coś, co miał, powinien mieć każdy pros. Lanterny, okej. I chyba wydaje mi się, że mamy e, tutaj gotowe, no nie? Możemy chyba zaprosić go na górę, no nie?
No...
Tylko z tej strony, tej strony jest troszkę nieogarnięte, ale...
Tutaj trzeba y, <clears throat> sufit dociągnąć.
Dobra, to ciągnij sufit. Ja tutaj porobię stare jakieś dekoracje małe, ostatnie. I postawiam wszędzie czerwone kwiatki, niech będzie. Czerwony to kolor pro! Pyk, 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 pyk. I dużo czerwonych kwiatków po prostu. Paintingi jeszcze. Dobra, niech, niech będzie dużo paintingów. Co to ma być? To jest brzydkie. Zobacz na górę, jak się buduje. I co to jest serio? Kibel? Zrobił... O Jezu, serio! On zrobił dziury w ziemi, to jest kibel. To ma być kibel? Zabijemy cię.
Patrz, i teraz wyszedł i zobaczył stary to.
Ten, to coś, co zrobiliśmy, no nie?
Tak. W, w tym samym czasie.
Jakby na survivalu, w tym samym czasie, dokładnie, na survivalu to by zeszło tak długo takie coś zbudować. Nie brzydko, no co ty nie powiesz? <laughs> Możesz tu mieszkać, ale musisz być, nam służyć.
Wiadomo.
<laughs> Mieszkamy tu razem. Co on robi? Co to? On nie wie, co to jest! Czaisz to?
E, ten Ender Chest?
Tak! Pierwszy raz widzi Ender Chest. O nie, ej, zabawne, że ktoś nie wie, co to jest Ender Chest. Jakby nie spotkałem nikogo, kto by nie wiedział, co jest Ender Chest, chyba, wiesz, tak w Minecrafcie. Wydaje mi się, wiesz, że my, stary, chcemy trollować tą osobę, ale trochę z tym gościem nie ma kontaktu, wiesz, o co chodzi? Idź na dół budować. W tym stylu. Ej, on rozwalił armor standa i założył diamentową zbroję.
Serio?
Nie kradnij. <laughs> To jest zabawne, stary, że z nim nie ma kontaktu. My do niego piszemy, ale...
Ej, ale patrz, ta świnia tam stoi po drugiej stronie bazy.
Gdzie, gdzie stoi świnia?
No, tutaj.
Gdzie? <laughs> Aha, o nie! Nie zbliżaj się do niego.
Zostaw to.
To groźny więzień. O Jezu, to jest głupie.
Mięso.
Mięso! Co?
To, to człowiek.
To, to człowiek!
Kanibalu.
Czy tylko mi się wydaje, Doknes, bo cały czas mam wrażenie, że właśnie on nie rozumie, co się mówi do niego kompletnie. On jest taki nieprzytomny. Albo on ma trzy lata, albo jest nieprzytomny i gra w Minecrafta e, bez przerwy? Aż zgłupiał.
Stary gra i nie wie, co to jest Ender Chest?
No właśnie.
Nawet tych shulker boxów nie ogarnę, że one tutaj są.
Tak, czemu błyszcząca? A co? Jaj... A jabłka błyszczące?
Czemu błyszczą?
Z zbroi.
Zbro zbroja.
O Jezu, on nie, on naprawdę nie ogarnia, Doknes. Bo on teraz ogarnął, że jego zbroja nie świeci, a nasza świeci.
O nie, będziemy, będziemy, będziemy mu to tłumaczyć teraz.
Widzisz to? O nie, nie, Doknes, spotkaliśmy kogoś, kto jest zbyt noobem. Nie da się kogoś trollować, kto nie wie, że jest trollowany, Doknes. Jak ktoś nie wie, że jest trollowany, to jak mamy go trollować? On biegnie ze świnią po prostu. On patrzy na świnię i biegnie.
<laughs> Ale stary, to świnią znowu się schowałem.
<laughs> O Jezu, nie, nie, to jest...
Ona znowu, i znowu, znowu ją stary i zamknąłem teraz. Korneliusz nie rozumie, że ta świnia stary raz jest w klatce, a raz poza nią.
On, on, nie, nie, on nie, nie, Nie...
O, patrz na tą świnię znowu. Macie V I P.
Macie V I P, tak.
Jak widać.
Mimo że nie mamy napisane, że jest V I P. Nie, nie mamy V I P-a. Nie jest napisane, że ktoś ma V I P-a, ale napisałem tak, okej. To jest fajny troll, kurczę, ale ta osoba fajnie drukowanymi.
Fajnie!
O Jezu, nie.
Ciebie, stary, to jest jeden z głupszych trolli, jakie widziałem, bo najbardziej, stary, mnie teraz rozwala jeszcze ta świnia w klatce.
Tak, to jest... Czemu pokój was? Nie da się trollować kogoś, kto ma trzy lata. Może to jest geniusz, może on nas troluje.
Może tak, może on ma naprawdę osiemnaście lat, a nie osiem.
Kończymy to odcinek, zawijamy się, to nie ma sensu. To, to mnie przerosło, wiesz?
A może, ej, zróbmy inaczej, stary, zróbmy, że ta świnia przyjdzie i nas zabije.
Co? Okej, niech nawet świnia nas zabije. Niech uwolni go, niech uwolni go.
Ej, czemu on tutaj staje na linii strzału?
Ej, on próbuje zabić świnię.
On próbuje zabić, on chce nas uratować.
On chce zrobić... Ej, on jest miły, stary, my mu groziliśmy cały odcinek. Ja się wypiję niewidzial... niewidzial... niewidzialności potkę, wiesz? Jestem niewidzialny, niby zginąłem. Okej.
Ja po prostu, stary, tą świnią rozlałem teraz lawę tutaj.
O Jezu! Czy on płonie, czy ty? To ty płoniesz.
Tak, on, on płonie też.
On też płonie? Czemu on wpadł pod lawę sam z siebie? Przecież ta lawa jest zupełnie gdzie indziej.
No wiem! O nie, spalił się!
Zginął! O nie. Co my zrobiliśmy najlepszego, Doknes?
Kino.
Ja się zabiję, stary, zrzucę się do Voida. O, zginąłem, super. O, jestem.
Wróć, Korneliusz Wielki!
Siema.
Siema.
Wróć, co?
No właśnie, nie wiem.
Gdzie on jest? Który to Korneliusz?
Moja baza, wróć! Aha, że mamy go do bazy wrócić.
A, o Jezu, ale jak mam go wrócić do bazy? Jakby on nie wie, że my jesteśmy adminami, on nie wie, że my jesteśmy dealereq i Doknes. Dobra, nie, stary, weźmijmy go do bazy, kończ odcinek, mnie to przerosło, to mnie przerosło, okej? To jest za mocne. Doknes, wiesz co, teoretycznie można by, wiesz, zrobić takie re reveal, no nie, że hej, to był dealereq i Doknes, ale on chyba nie ogarnie, no nie?
Nie, chyba, chyba nie.
On chyba nie wie. Jakby... On, on patrzy, on siedzi w dole i patrzy. Ja się czuję, że to ja jestem trollowany. Dzięki za obejrzenie tego odcinka do końca. Jak chcesz zobaczyć bardziej udane trolle, to zostaw łapkę w górę i zobacz poprzednie odcinki. Napisz, co ty sądzisz. Czy to my byliśmy trollowani? To zawsze za daleko.
Czy on?
Czy kto tu był trollem, a kto był trollowany, okej? Bo ja już nie wiem.
I kim była świnia?
<laughs> To jest za mocne. To jest za mocne.